Myślę, że możemy mówić nie tylko o zagranicznych inwestorach, ale też ogólnie o inwestorach lub tak dużych inwestorów. Zrównoważony rozwój jest pojęciem oczywiście niezwykle szerokim, więc mówiąc szerzej, to jest stymulowanie rozwoju lokalnych społeczności, bo oczywiście firmy, które wchodzą w tą tkankę społeczną, chcą być jej częścią, częścią tych lokalnych społeczności, dlatego inwestują zarówno siły, jak i środki w to, żeby pomóc w realizacji takich celów strategicznych na poziomach lokalnych. Przy, przykładowo moja firma, czyli firma Amazon, od dwa tysiące dwunastego roku zainwestowała w Polsce już osiemnaście i pół miliardy złotych, a łączna wartość wytworzonych produktów i usług wyniosła ponad dwadzieścia miliardów złotych do polskiego P K B i to uważamy za realny wpływ na, na rozwój gospodarczy, ale też na rozwój lokalny. Stworzyliśmy siedemdziesiąt tysięcy miejsc pracy, natomiast to co najważniejsze, poprzez umożliwienie chociażby eksportu polskich przedsiębiorstw, wśród których głównie są małe i średnie polskie przedsiębiorstwa, współpracujemy już z kilkoma tysiącami takich dostawców. Oni również są w stanie rozwijać się, inwestować i tworzyć nowe miejsca pracy. I wiemy, że dzięki współpracy z nami już kilkanaście miejsc pracy powstało w takich małych i średnich firmach. Natomiast odnosząc się do, do takiej węższej może składowej tego zrównoważonego rozwoju, mianowicie do kwestii środowiskowych, bo tak najczęściej ten zrównoważony rozwój jest postrzegany, podam tu bardzo konkretny przykład. Polska na tle innych krajów Europy nie jest jeszcze tak zaawansowana w wytworzeniu energii odnawialnej, mimo że poczyniła bardzo duże postępy w tym zakresie. Inwestorzy duzi ze względu na zobowiązania wobec, wobec akcjonariuszy, ze względu na zobowiązania wobec klientów, bardzo często dążą do tego, żeby opierać swoją działalność na energii odnawialnej. Amazon zadeklarował, że do dwa tysiące dwudziestego piątego roku sto procent energii, którą zażywamy, będzie pochodziła ze źródeł odnawialnych. I to dotyczy każdego kraju, w którym działamy. A ponieważ Polska ma ogromny potencjał, jeżeli chodzi o wytworzenie O Z E, to tutaj także chcemy inwestować i uczestniczyć w tej transformacji energetycznej. Obecnie mamy jedną farmę fotowoltaiczną, która powstała w Miłkowicach Dolnośląskim. Jest to dość duża farma, jest to jedno z największych umów tak zwanych corporate P P A zawartych do tej pory na rynku polskim. Oczekujemy, że ta farma będzie dawała ponad sto dwadzieścia tysięcy megawattogodzin rocznie. Natomiast no, liczymy na to, że też nie, nie ostatnia tego typu umowa, także w, w, tę, w ten obszar także myślę, że duzi inwestorzy będą chcieli wchodzić.
To jest pytanie długie, szerokie oczywiście, bo musielibyśmy przejść przez cały łańcuch dostaw. Natomiast posłużę się być może tym, co jest najbliżej do, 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 do klientów tak naprawdę końcowych, czyli ta kwestia dostaw tak zwanej ostatniej mili, czyli już produkt, który dociera do nas bezpośrednio. I tu mamy taki raport, który zrobiliśmy we współpracy z firmą konsultingową Oliver Wyman na podstawie badania, które było prowadzone w największych krajach Europy, w tym także w Polsce, bo chcieliśmy spojrzeć, jak dostawy e-commerce, czyli handlu elektronicznego, są porównywalne z dostawami, znaczy nie z dostawami, a z takimi zakupami tradycyjnymi, czyli handlem tradycyjnym. Czyli ja czy pan wsiadamy do samochodu, jedziemy do sklepu po proszek do prania, wracamy, być może wracamy do sklepu, żeby go zwrócić, w porównaniu do, do, do tego, że kurie, kurierzy dowożą te, te przesyłki. I z tego badania płynie taki wniosek, że mówimy tutaj o handlu niespożywczym, to zrobić takie zastrzeżenie, że handel elektroniczny tak naprawdę przyczynia się do mniejszej ilości hałasu niż przyjazdy jakby w takim, w ramach takiego handlu tradycyjnego, przyczynia się do mniejszego natężenia w ruchu miejskim, a co najważniejsze, przyczynia się do ograniczenia emisji C O dwa od półtora do trzech nawet razy. Mogę mówić o klientach polskich sklepu przede wszystkim Amazon kropka p l. Natomiast klienci polscy kupują nie tylko na Amazon oczywiście. My, my jesteśmy jednym z wielu podmiotów działających na tym rynku. I rynek polski charakteryzuje się tym, że ta świadomość konsumentów rośnie z roku na rok. To też pokazują badania. Jednocześnie, co może nie do końca mnie osobiście cieszy, badania także pokazują, że niekoniecznie klienci są w stanie dopłacać za takie rozwiązania albo że chcą dopłacać za takie, za, za takie rozwiązania, więc trzeba też z, z dystansem podchodzić do takich deklaracji, że ktoś koniecznie chce kupować produkty ekologiczne, bo bardzo często finalnie decyduje cena. Natomiast jeżeli wgłębimy się w to, na co ludzie zwracają uwagę, pod kątem oczywiście takich rozwiązań prośrodowiskowych przy zakupach, między innymi zakupach w handlu elektronicznym, to nie pamiętam już dokładnych liczb, jest taki raport e-commerce w Polsce dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wydaje mi się, że tam około ponad sześćdziesiąt procent ludzi, jeżeli chodzi o to, na co zwracają uwagę, to zwracają uwagę na opakowania przede wszystkim. Chcą, żeby te opakowania, w których dostają produkty z dostawą, były łatwe do opakowania, nadawały się do recyklingu. I my jakby za tą wolą klientów idziemy. Zlikwidowaliśmy w całej Europie wszelkie opakowania plastikowe. Używamy tylko opakowań papierowych, które w stu procentach nadają się do recyklingu. Dodatkowo pracujemy z naszymi dostawcami nad tym, żeby Produkty, które do nas dostarczają, były już zapakowane w opakowania, które dodatkowo nie wymagałyby jeszcze nakładania na, na to opakowań naszych. Czyli e, ostatnio tak kupowałam suszarkę. Dostałam suszarkę opakowaną po prostu w firmowe opakowanie producentów z naklejką e, Amazon, która umożliwiła po prostu wysłanie tego produktu do mnie. I tak naprawdę unikanie dodatkowych opakowań to jest pierwszy krok ku temu, żeby e, tą, tą cyrkularność e, zwiększyć. My od, przez kilka ostatnich lat zmniejszyliśmy objętość opakowań wychodzących od nas o ponad czterdzieści procent i usunęliśmy ponad półtora miliona ton odpadów papierowych, czyli nie wytworzyliśmy po prostu tych odpadów. I to jest ta ścieżka, którą chcielibyśmy rozwijać też dalej. Spodziewamy się w tym zakresie dość fundamentalnych zmian, między innymi za sprawą tego, że wchodzi, będzie wchodziła za chwilę nowa dyrektywa do spraw odpowiedzialności społecznej Unii Europejskiej, także w Polsce będzie ona implementowana. I wyzwanie, myślę, że na ten moment jest takie, żeby ta, to wprowadzenie do polskiego porządku prawnego odbywało się we wszystkich krajach członkowskich w sposób harmonijny, żeby firmy, które są, działają na różnych rynkach, a nie, nie, nie są to tylko duże firmy, tak jak moja, bardzo często my przecież też współpracujemy z małymi, średnimi firmami, które eksportują do różnych rynków, żeby jednak te podmioty były w stanie w sposób harmonijny raportować swoją działalność. Z jednej strony to jest bardzo dobra wiadomość, także dla konsumentów, ale też dla interesariuszy społecznych, bo narzuci to większą trans- transparentność na firmę. Z drugiej strony też warto, żeby ta, to wprowadzenie do porządku prawnego nie, nie powodowało, że firmy będą musiały raportować na poziomie krajowym lub na poziomie światowym kilka razy tych samych danych. Więc wydaje nam się zasadnym, żeby lokalne standardy, które się pokrywają z tymi standardami, które będzie narzucała dyrektywa C S R D, zostały zmienione lub dostosowane, tak żeby nie było podwójnego raportowania. Natomiast ostatnia rzecz, o której chciałabym powiedzieć, to, że jednak duże podmioty już w tym momencie się przygotowują do, do raportowania E S G lub już raportują E S G w tym czy innym zakresie i od nich to będzie wymagało być może zmiany tego procesu, a nie budowania go od początku. Natomiast dużo większe wyzwanie tutaj widzę dla małych i średnich firm. I ze względu na zasoby finansowe, i ze względu na zasoby ludzkie, którymi dysponują. I dlatego uważam, że rolą takich podmiotów jak mój między innymi jest to, żeby naszych partnerów, czyli firmę M Ś P, w tym procesie wesprzeć. My też jesteśmy częścią projektu, który prowadzi Krajowa Izba Gospodarcza, która pracuje nad tym, aby wprowadzić krajowy standard raportowania E S G właśnie dla małych i średnich firm. I obok tego projektu powstał też, powstała też szkoła E S G, skierowana właśnie do małych i średnich firm, żeby te firmy już w tym momencie zaczęły przygotowań, przygotowania do, do procesów raportowania, które, no nie ukrywajmy, będą bardzo wymagające.